Witam wszystkich. Przede mną wysypisko w miejscowości Miastkowo. I tu niedaleko właśnie tego wysypiska znajduje się polski schron obserwacyjny, który następnie został włączony do tak zwanej linii Mołotowa. Spróbuję do niego wejść. Jak widzimy, śmieci jest co niemiara, ale może uda mi się tutaj jakoś wejść. Od góry schron jest obsypany ziemią. Jest to zapewne schron jednokomorowy. No, spróbuję tu wejść. No, wygląda to na... No, w jednym miejscu jest powiedziane, że jest to schron polski, a w innym, że rosyjski. No to jest właśnie ciekawe. Oczywiście wszędzie pełno śmieci. Nie, to jest chyba polski schron. Czyżby problemy ze światłem? Tak, jest to niewielki schron. Ale tu prawdopodobnie znajdował się peryskop. Około 100 metrów od tego schronu znajduje się kolejny schron. Dlatego udam się właśnie teraz do niego. I jeszcze ujęcie schronu z zewnątrz.
I tu miał znajdować się peryskop.